Jesteś moją anielicą, moja niera. Uhu. Jesteś moją anielicą, moja niera. Uhu. Twych złotych oczu nieziemski jasny blask. Wierzę, że spełnią się twoje marzenia. Wierzę, że wrócisz do nieba. Szkoda, że nie do mnie, moja miłości. Kocham cię, ty o tym wiesz. Najbardziej na całym świecie pragnę spróbować smaku twoich ust. Moja miłości, kocham cię, ty o tym wiesz. Na twój widok robią mi się rumiane policzki, a nie gorąco. Serce moje, nie wiem, co ty zrobiłaś, serce wari jak szalone. Wciąż mnie kuszą do grzechu, do grzechu twoje delikatne anielskie dłonie, twoja dobroczynność, dobre serce mnie rozwara, jestem pod wrażeniem. Zakochałem się w tobie. Jesteś cudowną kobietą, moja Wonder Woman. Małe pomarańczowe aniele, w czym mi dziś pomożesz? Złapać oddechu mi nie pozwolisz, całuję twe usta, usta moje, jesteś moją anielicą, moja niera do szaleństwa. Zakochałem się w tobie. Zniszczę smutek, sprawię, że szczęście na twojej pięknej twarzy wróci znów. Chcę być już na wieki tylko twój, na wieczność. Ciebie chcę być z tobą, kiedy będziesz potrzebowała mojej miłości. Chcę przytulać cię, mówić o tobie. Bezgranicznie kocham cię, ponad wszystko, ale ty o tym wiesz. Na twój widok robią mi się rumiane policzki. Aniele gorące, aniele gorące serce moje, nie wiem, co ty mi zrobiłaś, serce wari jak szalone. Wciąż mnie kuszą do grzechu twoje delikatne anielskie dłonie. Twoja dobroczynność i dobre serce mnie rozwala, jestem pod wrażeniem, zakochałem się w tobie. Jesteś cudowną kobietą, moją Wonder Woman. Małe pomarańczowe aniele, w czym mi dziś pomożesz? Złapać oddechu mi nie pozwolisz. Całuję twe usta, usta moje, jesteś moją anielicą, moja aniela. Do szaleństwa zakochałem się w tobie. Jesteś moją anielicą, moja niera. Jesteś moją anielicą, moja niera. Na twój widok robią mi się rumiane policzki. Aniele gorące serce moje, nie wiem, co ty mi zrobiłaś. Serce wari jak szalone, wciąż mnie kuszą do grzechu twoje delikatne anielskie dłonie, twoja dobroczynność, dobre serce mnie rozwala. Jestem pod wrażeniem, zakochałem się w tobie. Jesteś cudowną kobietą, moja Wonder Woman. Małe pomarańczowe aniele, w czym mi dziś pomożesz?
Złapać oddechu mi nie pozwolisz, całuję twe usta, usta moje jesteś. Moja manierico, mój aniele, to szaleństwa, zakochałem się w tobie. Na twój widok robią mi się rumiane policzki. Aniele gorące serce moje, nie wiem, co ty mi zrobiłaś, serce wariat. Szalone, wciąż mnie kuszą do grzechu twoje delikatne anielskie dłonie. Twoja dobroczynność, dobre serce mnie rozwiera, jestem pod wrażeniem, zakochałem się w tobie. Jesteś cudowną kobietą, moja wonderwoman. Małe pomarańczowe aniele. W czym mi dziś pomożesz? Złapać oddechu mi nie pozwolisz, całuję twe usta, usta moje jesteś. Moja manierico, moja aniele, to szaleństwa, zakochałem się, zakochałem się w tobie. Uhu. Jesteś moja manierico, mój aniele. Uhu. Jesteś moja manierico, mój aniele. Uhu.